Moimi Państwa gośćmi na wirusowym YouTube Live jest znana tiktokerka Jedna Gracja. Cześć.
Hejka, cześć.
Słuchaj, po pierwsze przedstawię Ciebie, jesteś od niedawna na TikToku, a zrobiłaś karierę, zrobiło się o Tobie bardzo głośno, wybrałaś bardzo fajny content, który jakby zainteresował wszystkich, którzy mają tą aplikację TikToka. I powiedz mi, jak się czujesz jako TikTokerka?
Wiesz co, powiem ci, zawsze moim najgorszym takim koszmarem bycia znaną tylko przez przykład jako influencerka, ale wiem, że w tych czasach, żeby osiągnąć to, co ja chcę, czyli na przykład być poetką, to trzeba najpierw zaistnieć w internecie, żeby mieć po prostu grono odbiorców, więc poniekąd jakby kariera na TikToku był takim musem, można powiedzieć, ale jestem zadowolona z tego, jak to się wszystko ułożyło.
A powiedz mi, jak wpadłaś na pomysł taki, żeby zrobić właśnie swój content? Może przedstaw widzom, którzy ciebie jeszcze nie znają, a będą ciebie obserwować, czym się właśnie wybiłaś?
Wiesz co, ogólnie to jest historia tego, że ja przeglądałam TikToka i po prostu zobaczyłam TikToka z tym dźwiękiem i po prostu jakoś tak pomysł mi aktualnie tak szybko, wiesz, przyszedł, wiesz, żeby potańczyć i jakiś śmieszny dać podpis i po prostu to było tak nagle, że ja wrzuciłam tego TikToka i wiesz, blow up, no dużo wyświetleń miał, dużo lajków, jestem jak, okej, ludzie tego chcą, więc wrzucę kolejne i kolejne i kolejne i po prostu jakby, wiesz, to cały czas rosło. Troszeczkę było na początku przytłaczające, bo to wiesz, jakby z dnia na dzień po prostu jakby to wszystko szło coraz wyżej, ale no teraz już na razie tak jakby tak uformowało się, wszystko jest okej, ale no to jest mój ulubiony jakby content, w sensie jakby moja seria. Uwielbiam to tworzyć i nawet jakby jak to nie będzie miało aż takich zasięgów, to ja wciąż będę to tworzyć, bo wciąż mam z tego po prostu dobrą zabawę.
No i też jesteś, to fajne, jesteś kolejną osobą ze społeczności LGBT, która się utożsamia jako osoba trans na TikToku. I powiedz mi, jak ciebie odebrali twoi fani, czy spotkałaś się z hejtem na TikToku?
Wiesz co, wiele osób jeszcze o tym nie wie, dlatego mam zamiar dla tych nowszych obserwujących nagrać TikToka, gdzie będę wyjaśniać, że no jestem osobą transpłciową. Dużo osób, co od mojego samego początku było, wiedzą o mnie, ale wiem, że już ludzie, którzy już przychodzą i widzą, że no jednak piszę w damskich zaimkach, zaczynają się powoli pojawiać hejty. Jakby ja wiedziałam, że tak będzie, bo wiesz, im jesteś bardziej popularny, tym po prostu więcej hejtu idzie. Jakby ja byłam na to przygotowana, jednak no nie jakby każdy, no nie ma osoby, która by lubiła hejt, więc jednak no to jest czasami przykre, ale no zwłaszcza, że jaką miałam przeszłość, to no troszeczkę mam twardą dupę i daję radę.
A powiedz mi, a będziesz wykorzystywała swój content też do jakiejś edukacji takiej LGBT, czy raczej po prostu będziesz przemycała po prostu informacje i wiedzę dla tych hejterów i osób, które nie wiedzą nic o społeczności LGBT w taki sposób po prostu ukryty, czy po prostu będziesz to robiła jawnie? Czy po prostu wykorzystasz TikToka do działalności?
Oczywiście, że wiesz co, oczywiście, że jawnie. Ja jestem dumna z tego, że należę do społeczności LGBT. Nie mam w żadnym wypadku, nie będę tego ukrywać. Jestem dumna z tego, chcę innym to pokazywać i edukować ludzi, którzy na przykład nie wiedzą jeszcze, na przykład czym jest transpłciowość, niebinarność i jakby ja jestem dumna i chcę, żeby po prostu inne osoby, które jakby są takie jak ja, nie wstydziły się tego i też były dumne z tego, więc na pewno będę edukować.
A powiedz mi, czy poznałaś jakieś fajne osoby na TikToku, z którymi się zakolegowałaś oprócz mnie, z którymi które po prostu <laughs> polubiłaś?
Wiesz co, jeśli chodzi o takich TikTokerów, to oprócz ciebie, a ciebie w ogóle bardzo pokochałam, moja, to wiesz, to powiem ci, że nie. W sumie to nie. Jakby bardziej kojarzę moich, można powiedzieć, fanów, którzy byli od samego mojego początku, którym jakby mam dobre kontakty, ale takich TikTokerów, co tak faktycznie coś tworzą, to nie, to nie poznałam jeszcze.
Aha. Ale też chciałabym poruszyć taką jedną rzecz, że też napisałaś książkę. Może byś powiedziała trochę o tej książce, może, bo będą osoby, które się zainteresują. O czym jest ta książka? Bo ja nie ukrywam, że widziałam ją u ciebie na Instastory, ale nie zdążyłam się zapoznać. Powiedz mi, o czym jest ta książka, kiedy ją napisałaś i powiedz coś więcej.
Ogólnie to ja mam napisane aż 9 książek,
Wow!
ale tą, co aktualnie mam, czyli Trzy stany świadomości, jest jakby moim takim dzieckiem. Pisałam ją ponad rok i to jest tomik poezji. Jestem z tej książki bardzo dumna i ogólnie to jest o mnie. Ja wszystko, co piszę, piszę na podstawie swojego życia i ta książka jest ogólnie podzielona na 3 rozdziały i w każdym z rozdziałów jest paręnaście wierszy. Pierwszy rozdział to jest, on się nazywa Niebo, gdzie ja opisuję swoje jakby przeżycia miłosne. Drugi rozdział to jest Czyściec, gdzie jakby piszę o swoich przeżyciach życiowych, na przykład o swojej chorobie, co przeszłam, a jest ostatni Piekło, którym jakby piszę o sprawach politycznych, co aktualnie się dzieje u nas w Polsce, jak i na świecie. I no jestem dumna z tej książki i mam zamiar, to będzie może trochę głupie, ale wytatuować sobie kiedyś tytuł mojej książki, bo po prostu jakby to jest moje takie, wiesz, dziecko. I mam nadzieję, że wraz z moją jakby oglądalnością na TikToku moja książka uzyska jeszcze większe zainteresowanie.
A oprócz tego te kolejne książki to są jakieś tomiki poezji, czy to są bardziej książki z jakieś opowiadania, czy to wszystkie twoje książki składają się głównie z poezji, z wierszów, jakichś, nie wiem, liryków, które tworzysz? Jakie to jest dokładnie?
Wszystkie, które aktualnie stworzyłam, to są tomiki poezji, bo ja zaczęłam pisać poezję, gdy w pierwszej klasie gimnazjum, kiedy czułam się bardzo źle psychicznie i poniekąd można powiedzieć, nie miałam się komu wygadać. I więc postanowiłam to przelać na papier i okazało się, że no tak mam talent do tego, spodobało mi się to i jakby chciałam spróbować prozę i wiem, że kiedyś spróbuję prozę, ale aktualnie jakby tak najlepiej czuję się, wiesz, w poezji i na razie przy tym zostanę. I to aktualnie to, co stworzyłam, czyli tych 9 książek, to są same tomiki poezji.
Wow, to życzę tobie sukcesów, jak będziesz oglądał nasz program, bo oczywiście nagrywamy tą rozmowę wcześniej, to jakbyś oglądał, to wrzuć na czat może jakieś linki do twoich stron, żeby po prostu słuchacze i osoby, które oglądają nasz program, mogli to zapoznać się z twoją twórczością literacką. A też możemy zdradzić, że studiujesz filologię klasyczną. Jest to kierunek, powiem, bardzo, bardzo taki niepopularny, ale bardzo piękny. Co cię skłoniło do filologii klasycznej? Czy to jest przypadek związany z twoją twórczością, czy to jest po prostu chęć zapoznania się tych historycznych języków, na których powstała i bazuje cała poezja i kultura naszego współczesnej cywilizacji? Opowiadaj.
No będzie śmieszna historia, bo moim wymarzonym kierunkiem było dziennikarstwo. Ale niestety matura mi nie poszła za dobrze przez to, że no, jest pandemia, pisaliśmy, trzeba było nosić maseczki, cała ta sytuacja była bardzo stresująca, przez co nie skupiłam się na maturze, tylko na całej tej otoczce z nią związanej, przez co matura mi nie poszła dobrze. Więc wiedziałam, że nie ma sensu nawet składać na dziennikarstwo, to przejrzałam kierunki, na które była możliwość, że się po prostu dostanę. I to była historia i filologia klasyczna właśnie. Ale przez maturę mam bardzo dużą traumę związaną z historią i postanowiłam, że no filologia klasyczna to jest właśnie kierunek taki mało popularny, więc pewnie będzie łatwiej się dostać. No i właśnie wydawał mi się ciekawy przez opis na uczelni i zdecydowałam właśnie, że pójdę na filologię klasyczną i nie żałuję. Poznałam tam naprawdę cudownych ludzi i dowiaduję się mega fajnych rzeczy. No i same to, że uczę się łaciny i greki też jest cudowne. Bardzo
Uuu. A na którym roku jesteś? Na pierwszym, tak?
Tak, właśnie kończę semestr pierwszy na pierwszym roku.
No to jeszcze została to licencja, to rozumiem, tak? Czy to sobie jednolite?
To jest ogólnie, że 5 lat jest, ale od wielu lat nie otworzyli drugiego stopnia, bo jest za mało osób. Na trzecim roku aktualnie są 3 osoby, a kierunek ogólnie ma 25 osób, więc musi mieć przynajmniej 25, więc od lat nie otworzyli drugiego stopnia, więc zapewne po prostu pierwszego stopnia są z tego.
Rozumiem. A wracając jeszcze do twojej jakby takiej działalności na aplikacjach, czy jeszcze działasz gdzieś oprócz tego niż tylko na TikToku? Gdzieś można zobaczyć twoją twórczość?
Na Instagramie, to akurat wiadomo w tych czasach, uwielbiam bawić się zdjęciami, uwielbiam je przerabiać. Na Spotify'u można posłuchać mojego podcastu, nagrywam podcasty. Aktualnie dawno żadnego podcastu nie nagrałam, bo po prostu nie miałam weny, żeby po prostu tak usiąść i porozmawiać. Jednak myślę, że tam wrócę, ale no tak głównie to Instagram, TikTok i właśnie Spotify, tam jestem najczęściej. I jeszcze YouTube'a próbuję jakby reaktywować do życia, bo dawno też mnie tam nie było, więc myślę, że te cztery aplikacje są takie główne, na których działam.
A powiedz mi, bo wspomniałeś też troszeczkę o podcastach, o czym rozmawiasz? To są jakieś podcasty tematyczne, czy to takie bardziej kulturalno-społeczne, czy to takie rozmawiasz właśnie o literaturze, czy o życiu, czy to takie filozoficzne rozmyślenia, czy co to jest dokładnie?
Ja ogólnie jestem osobą bardzo chaotyczną i ja przeważnie staram się przed zaczęciem nagrywania podcastu wybrać już dany temat, na jaki będę nagrywała. Znaczy, to przeważnie nagrywam o tematach, które są związane z moim życiem, na przykład o zerwaniu, czy na przykład o toksycznych przyjaciołach, po prostu tak, żeby mogła się wygadać na ten temat, ale przeważnie schodzi na to, że w połowie podcastu zaczynam gadać w ogóle na inny temat i wychodzi jakieś pół godziny kompletnie rozmawiania o niczym, ale jakby mój podcast jest po prostu taką luźną rozmową, że jakby po prostu słuchasz, jakbyś ze mną rozmawiała i nie chcę się trzymać tak stricte danego tematu, tylko po prostu jakbym rozmawiała z przyjaciółmi.
Mhm. A tak wracając jeszcze do twojej też działalności, bo to też jest związane z twoją działalnością w social mediach. Powiedz mi, skąd się wzięło u ciebie ten pseudonim, a czy to jest jakby twoje imię, Jedna Gracja? Czy to, bo rozumiem, że to nie jest chyba codzienny twoje imię, takie, które ty tym się przedstawiasz, mi chodzi takie dotyczące twojej tożsamości. Czy to jest po prostu, czy to jest tylko pseudonim na potrzeby po prostu tylko aplikacji?
Tak, jest to pseudonim.
Bo cię, Panie Boże, nie pytam o dead name, to żeby nie było, tylko mi chodzi o funkcjonowanie, o jakieś działalność. Po prostu Jedna Gracja to jest twoje imię, które po prostu przyjęłaś i tak będziemy do ciebie się zwracać, czy to jest po prostu taki pseudonim kolejny?
Jedna Gracja jest to mój pseudonim, który jakby posługuje się na social mediach. Ja przedstawiam się jako Alex. Jest to moje imię, które właśnie jakby tak przyszło do mnie i już używam od wakacji, 2020 używam tego imienia.
Mhm.
Jednak Jedna Gracja przyszła, to było dawno, chciałam założyć, jak zakładałam Instagrama, chciałam założyć i nazwać go Trzy Gracje. Jednak już było zajęte. Więc po prostu nie chciałam żadnych podłóg dawać, żadnych jakby cyfr, że po prostu to było łatwe, szybko, żeby zrozumieć i szybko załapać.
I tak powstała Jedna Gracja i jestem dumna z tego, że powstało, bo jakby teraz już taka moja marka się troszeczkę wyrabia, związana z Jedną Gracją.
No, ty masz rację, to jednak wszyscy będą cię tak kojarzyć. Powiedz mi, a ciężko być chyba osobą transpłciową i działać po prostu w Polsce, w social mediach, zwłaszcza polskich, prawda? Bo jednak trzeba co chwilę edukować ludzi, nie? Na temat transpłciowości.
To fakt, ciężkie, ogólnie życie, ja przynajmniej ze swojej opinii mówię, że życie osoby jako transpłciowej jest bardzo ciężkie, nawet jak chodzi o umawianie się, czy ogólnie o życie. A w internecie to tym bardziej, bo ludzie myślą, że są w internecie, wiesz, bezkarni i mogą pisać do ciebie różne świństwa i wiesz, są anonimowi. Dlatego i dużo osób po prostu też pyta się mnie tak, czym ty jesteś, kim ty jesteś, jakby wyglądasz jak chłopak, ale piszesz w formie damskiej, jakby czemu? Jesteś osobą niebinarną, jesteś tym, jesteś tamtym, ale tak to też jest, każdemu po kolei trzeba tłumaczyć, jednak no nie mam zamiaru tego ukrywać. Jeśli będzie trzeba, że będę musiała wytłumaczyć tysiącom osobom, że jestem osobą transpłciową, to wytłumaczę tym tysiącom osobom, bo jestem z tego dumna.
Mhm. A powiedz mi, czy zapomniałem, bo tak się zasłuchałam i wybiło mi ostatnie pytanie, bo musimy powoli kończyć. Powiedz mi, chciałem właśnie jeszcze aplikacji TikToka i w ogóle social mediów. Powiedz mi, co byś doradzała osobom ze społeczności LGBT, a szczególnie osobom transpłciowym albo osobom queer, albo osobom niebinarnym. Czy warto jednak edukować i prowadzić swoją działalność, czy przez to, że jesteś, łamiesz po prostu te lody i po prostu jednak ludzie się przyzwyczajają? Czy masz jakieś rady dla tych osób, które by chciały wystartować, a się boją?
Moją największą radą to jest, aby po prostu być sobą i być szczerym ze sobą. Jesteśmy tym, kim jesteśmy i trzeba być z tego dumnym i nie wstydzić się tego. Jakby moim, taką właśnie tą radą, żeby być sobą i edukować, jeśli będzie trzeba, ale w życiu nie ukrywać tego, kim się jest, bo no to po prostu jest no, okropne, no. Trzeba być dumnym z tego, bo każdy z nas jest inny i musimy być dumni z tego, że jesteśmy piękni, jesteśmy cudowni i musimy chodzić z głową wysoko i nie ukrywać się. Ludzie nas próbują zgnieść na każdym kroku i nie możemy się dać.
I ostatnie dwa pytania. Czy po pandemii, jak już będą zniesione obostrzenia, idziesz do klubów, tęsknisz za klubami i czy spotkamy cię w tym roku na Marszu Równości w Trójmieście, bo to jest Trójmiasta?
Oczywiście ja kocham kluby, ja kocham tańczyć, jakby widać po moich TikTokach, ja uwielbiam to i po prostu się nie mogę doczekać, aż będę mogła wreszcie wskoczyć w jakieś super ubranko i wskoczyć do klubu i po prostu tańczyć.
Do Sfinksa, nie?
I tak.
Do Sfinksa, nie?
O Jezu, tak.
<laughs>
Więc nie mogę się doczekać, to będzie cudowne, ale jeśli chodzi o Paradę Równości, oczywiście, że tak. Planuję być w Trójmieście, planuję być w Warszawie też, planuję być po prostu, gdzie będę mogła, bo to będzie moja pierwsza parada, ja jeszcze nigdy nie byłam na Paradzie Równości, więc no chcę przyjść z takim, wiesz, z taką mocą na parady.
Ja na pewno wybieram się do Trójmiasta, na pewno Jej Perfekcyjność tak samo, więc na pewno ciebie porwiemy i na pewno będziemy razem korzystać z tego święta. Bardzo tobie dziękuję za to, że zgodziłaś się z nami porozmawiać. Ja was serdecznie zapraszam na TikToka i na Instagram, właśnie Jedna Gracja. Dowiecie się więcej i dzięki bardzo jednak, pozdrawiam. Czy chcesz kogoś pozdrowić?
Oczywiście chcę pozdrowić moich przyjaciół, moją rodzinę i najbardziej chciałabym pozdrowić ciebie, bo ciebie kocham najbardziej.
A, dziękuję bardzo. Dzięki, Jedna Gracja.
Dziękuję.
Do zobaczenia na TikToku.
Pa!